Także witam was, tutaj FS, dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii Małe Gospodarstwo i spółka. Dzisiaj nawozy, akcja. A, nie opuszczę, podnieś i do przodu. Dzisiaj siejemy nawozy na tym polu i jeszcze chcę zasiać na tej części trawę. Czy się uda? Zobaczymy. Nie wiem, która jest godzina, nie wziąłem telefonu. Siejemy nawóz gdzieś dotąd, załóżmy, no niech będzie gdzieś dotąd. To jest pszenica na większości. W tamtej części będzie trawa, nie zdążyłem siać. Czekałem, aż pszenica wykiełkuje, żebym się nie pomylił. Więc dzisiaj będziemy się zajmować trawą. I pewnie przed żniwami będziemy ją kosić. Myślę, że fajna bardzo ta pszenica. Ładna bardzo, podoba mi się. Idziemy teraz gdzieś tu. Niech będzie i z powrotem. I tak, powiem wam, rozsiewacz nie oszukuje, idzie fajnie. Fajnie się sieje nim. Powiem wam. Nie, to już chyba. Wiecie? To już. Całe pole jest chyba rozsiane, czekajcie. O, bo już widzicie, to jest farming, to wiecie, jak to jest z farmingiem, zobaczmy. Kamienie, a nie ma. Chwaszczanie, wałowanie, mulczowanie, kamienie. I kultywowanie. Więc wiecie co. Mamy rozsiane, jedziemy. Wejdziemy już po tym. Będzie tu trawa. Będziemy się bawić tutaj z siewem. Trochę wam nagram siewu. Trochę wam nagram i trochę pogadamy i tyle. Zostało w rozsiewaczu, ale już dobra. Widzicie, musiałem wziąć od sąsiada ładowarkę, bo dali mi big baga. Jeszcze mamy worki do wrzucenia, do spichlerza, bo kupiłem pszenicę dla kur. Tak tą ładowarką zajechał. Szybko, szybko trzeba. Dobra, bierzemy tą ładowarkę. Podniesiemy leciutko.
I będę musiał gdzieś schować tego Big Baga. Dobra, wyjedziemy? Wyjedziemy, dobra. Mamy nasiona, mamy. Trawę jest. Jedziemy. Fajnie, bo się zmieściłem. I teraz jedziemy szybko siać. Grabiarka stoi. Ustawiamy się. Zacznijmy może od strony pszenicy. Powoli sobie siejemy. Powoli sieję, bo trochę siewnik jest przydłużawy do tej 30. A nie mogę od 80 od sąsiada pożyczyć 902, więc sieję sobie na spokojnie 30. Chociaż fajnie, bo tak to nie oszukuje tak siewnik. Jak się sieje wolno. Trzeba będzie siewnik albo zmienić, albo po prostu kupić większy ciągnik. Hehehe. No, trochę jeszcze posłuży. Mało był używany, jak wiecie, na poprzedniej gospodarstwie. Trochę się mylę, no bo wiecie, zimno. Jeszcze marzec dopiero, więc tylko sieję to. I później do sąsiada raczej coś będziemy robić, albo siewy jakieś, albo coś. I sobie działamy. Powolutku, powolutku. Nie śpieszymy się. Powolutku. Dobra, widzimy się za chwilę. No tyle. Ciężko ma 30, ale sobie radzi jakoś. Takoś. Powiem wam, ta pszenica ładnie rośnie. Ładnie, ładnie. Nie powiem, że nie. I tutaj ta trawa jeszcze. I pole fajne. Tu połowa jest pszenicy, nawet większa. No wiecie, pszenica dla kur, trawa dla krów. I będziemy na razie u sąsiada robić. Pól jeszcze żadnych nie kupiłem. Pewnie po żniwach będę szukał. Jako jakiś pól. I sobie 30 powoli sieję. Jeszcze siewy wiosenne u sąsiada są. Tam się nabawimy klasem z hydropakiem, zestawem fajnym. Bo siałem nim w tamtym roku na jesień i fajnie się siało, ale nic nie nagrałem, nic nie zrobiłem zdjęć, bo po prostu szybko trzeba było zasiać, bo terminy goniły sąsiada. Więc szybko trzeba było siać i dlatego nic nie było. I tak jak w zimę, w poprzedni odcinek, jak z maszyn kupowania, no z transportowania, bo były kupione, to tam wrzucałem różne ujęcia. Z wykopków chyba tam jeden filmik i tam większość zdjęć z Mówię, mówcie mi, zapomniałem, o, właśnie z siewów tej pszenicy i uprawy tego pola też wrzuciłem jakieś wam ujęcie. Też wam wrzuciłem coś. Czekajcie, bo tutaj trochę źle krzywo wyszło, dlatego trzeba zaraz podnieść i dobra. Zaciśniemy, podnosimy, jedziemy na koniec pola, pojedziemy po niesianym. I pewnie po siewach. O, widzicie, trochę mnie podrzuciło. Tu już poprzedniak zrobiłem, tak, tak. I po siewach do sąsiada jedziemy na siewy, bo u nas już będzie wszystko zrobione. Tu to kończę, także trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!